Dzień dobry Państwu, dziękuję bardzo za pytanie, które dostałem i pora na nie szybciutko odpowiedzieć. Nie ma ich specjalnie wiele, więc stąd mój pośpiech, proszę Państwa. O, idźmy zatem dalej. Brentano intencjonalność. Czy teoria Brentano przekształca się jakoś w tezę, że intencjonalność jest na przykład cechą zasadniczą wyższych stanów umysłu świadomych czy coś? Wyobrażam sobie, że można by stwierdzić, że wszystko to, co nie jest intencjonalne, jeszcze nie jest umysłem. Ja wyczuwam pewien, no może przesadzam, ale jakiś rodzaj napięcia między tymi dwoma zdaniami. Z jednej strony mamy pomysł, że istnieją jakieś wyższe i niższe stany umysłowe. Ja wiem, że taka terminologia się czasami pojawia. Iwan Pawłow bardzo ją lubił. Mówił o wyższych procesach umysłowych. Ale ja do końca nie wiem, na czym polega hierarchizacja procesów i jak ją można byłoby zobiektywizować. Więc czuję się bardzo nieswojo, kiedy muszę tego rodzaju rzeczy wypowiadać. No, łatwiej byłoby powiedzieć na przykład o procesach umysłowych, które są wyższe, w tym sensie, że opierają się na zewnętrznym medium językowym, języku naturalnym. To w tym sensie byłyby wyższe. Ale dlaczego one mają być wyższe od umiejętności, które opierają się na przykład na diagramach w geometrii Euklidesa, to nie jest dla mnie do końca jasne. Więc to jest pewien kłopot. Ale ja rozumiem, że można by pomyśleć, że są jakieś niższe, w sensie nieświadome i świadome, wyższe procesy. No, załóżmy, że takie rozróżnienie da się przeprowadzić. No więc można byłoby próbować coś takiego robić, ale tutaj jest napięcie, ponieważ kiedy powiemy, że wszystko to, co nie jest intencjonalne, jeszcze nie jest umysłem, to mielibyśmy kłopot, bo musielibyśmy powiedzieć, że nieświadome rzeczy, nieświadome procesy umysłowe nie są intencjonalne, chyba że intencją tej sugestii jest powiedzenie takie, że intencjonalność jest bardzo szeroka, no ale możemy zrobić sobie wyższą rzeczą i że tak naprawdę musimy spośród tego, co intencjonalne, wykroić ten tort umysłowy. No i być może w ten sposób dałoby się obronić Brentana. No, myślę, że w tę stronę można byłoby iść i to jest jakaś droga. Droga być może w jakiejś mierze zamknięta przed niektórymi rodzajami antyreprezentacjonizmu, który czasami jest wobec intencjonalności, pojęcie intencjonalności jakoś tam krytyczny. Na drugie pytanie niestety nie odpowiem specjalnie dokładnie. Ja nie jestem historykiem filozofii i nie mogę powiedzieć, jak rozumiane było pojęcie intencjonalności na przestrzeni wieków, zwłaszcza że od filozofii średniowiecznej, od kiedy przestała być dominującym sposobem myślenia od czasów kartezjańskich aż do Brentana, właściwie to pojęcie nie występowało w filozofii, więc nie było w jakikolwiek sposób rozumiane. A od czasów Brentana to się trochę zmieniło, pojawiło się ponownie też dzięki Brentanowi w myśli Husserla, dzięki Twardowskiemu, potem pojawiło się w filozofii analitycznej. Ono bywa rozmaicie rozumiane w rozmaitych tradycjach, no ale to nie jest przestrzeń wieków, to jest przestrzeń ostatnich lat i o tym troszeczkę mówiłem na wykładzie. Myślę, że to zamarkowanie Państwu jakoś tam wystarczy. Druga rzecz, znaki naturalne czy oznaki. Czy możemy mówić o znakach naturalnych niezależnych od umysłu? No niektórzy nie chcą. Z pewnością dym oznacza ogień, gdy my widzimy dym i myślimy ogień. Ale czy dym oznaczałby cokolwiek w przypadku pożaru na bezludnej wyspie? No, zdaniem na przykład Dreckiego czy wielu innych teoretyków znaków naturalnych, oczywiście, że tak. Wystarczy tylko, że te zdarzenia niosą o sobie informacje w tym sensie, że są powiązane bardzo silnymi zależnościami naturalnymi, opartymi na prawach przyrody. Wtedy tak naprawdę tu nie ma znaczenia, czy ktoś na to patrzy, czy nie. To po prostu zachodzi podobnie, jak zachodzą inne procesy przyrodnicze. Czy ktoś może używać takich znaków, czy nie, to nie ma absolutnie znaczenia. Jeśli Państwo pomyślą o informacjach, o czymś zobiektywizowanym, to nie jest takie trudne, że możecie sobie pomyśleć, że są słoje w drewnie, że jest dym. No, czy ktokolwiek korzysta z tych informacji, czy nie, no to jest inna sprawa. No. Ale informacje tam potencjalnie do wykorzystania po prostu są. I to już jest tylko kwestia werbalna, czy powiemy, że to są znaki naturalne, czy też coś, co dałoby się w te znaki przekształcić, gdyby zostało wykorzystane. No, na jedno wychodzi, pewna struktura jest i ta struktura poddaje się, daje się interpretować w kategoriach semantycznych. Ja jeszcze będę trochę mówił o informacji semantycznej w ramach wykładu o filozofii informacji. Jeśli Państwa to bardzo interesuje i nie możecie się doczekać, to ten wykład już jest na YouTubie, więc proszę bardzo. Dalej. Relacja współwystępowania. Relacja współwystępowania jest relacją równoważności, zatem według semantyki z Wisconsin każda klasa abstrakcji bytów byłaby jedną reprezentacją. To prowadzi do absurdu, bo dowolne dwa korelujące zdarzenia musiałyby mieć jedną reprezentację. No niestety trochę tak to jest, że jeśli mamy korelację, no to korelacja tworzy klasę abstrakcji. To nie jest relacja, to jest relacja tego rodzaju właśnie, więc one to są relacje przechodnie, symetryczne.
I zwrotne, więc tak, to są relacje równoważności, one tworzą klasę abstrakcji. I rzeczywiście tak jest. Trzeba coś jeszcze wymyślić, żeby tak do końca nie działało. U Dreckiego jest to wymyślone, ponieważ to nie jest tylko współwystępowanie, to jest dosyć mocno pomyślane. Ja trochę dokładniej wymyślam, opisuję tę koncepcję w ramach wykładu z filozofii informacji, więc znowu tam pozwolę sobie odesłać. Problem alternatywy. Czy problem alternatywy zakłada, że liczba jej członów rosłaby w nieskończoność, czy jednak ten zbiór w pewnym momencie już by się nie powiększał? Nie ma powodu, żeby się zatrzymał. Tyle. Oczywiście mógłby się nie powiększać, ale nie ma powodu, żeby się zatrzymał. Fikcja. Czy zgodnie z teorią Dreckiego każda reprezentacja w postaci fikcyjnej jest błędną reprezentacją, dysfunkcją? Wydaje się, że jednak twory fikcyjne pełnią czasem jakąś użyteczną i zamierzoną funkcję. To jest dysfunkcja w takim sensie, że to jest błędna reprezentacja. Ona jest nietrafna, ponieważ nie ma pana Zagłoby. Takiej osoby nie było. Taka osoba nie mieszkała, nie piła wina, nie była bardzo zmartwiona patrząc na puste butelki. W tym sensie jest błędna. Nietrafnie opisuje rzeczywistość. A to, że nietrafne opisy mogą służyć nam do celów estetycznych i artystycznych, to jest zupełnie inna kwestia. To są wykorzystania w innej, one są użyteczne i funkcjonalne w innym sensie. W innym sensie niż semantyczne. Drugie pytanie. Czemu postać Zagłoby jest uznawana za niebyt? No bo pana Zagłoby nie było. A, sugestia. Postać może istnieć jako wyobrażenie. No raczej nie. Proszę Państwa, nie spotykamy wyobrażeń. To jest błąd kategorialny. Można sobie postać wyobrażać, ale postać nie może istnieć jako wyobrażenie. Wyobrażenia, jeśli Państwo spotykają się ze swoimi wyobrażeniami, to jest to coś bardzo, bardzo głęboko niepokojącego. To są jakieś rodzaje halucynacji. A abstrakcyjne obiekty zdecydowanie nie są wyobrażeniami, to są abstrakcyjne obiekty, takie jak na przykład trójkąty albo pierwiastek z liczby -1. To są abstrakty matematyczne. Proszę bardzo, można je sobie w rozmaity sposób definiować, można o nich mówić, ale to nie znaczy, że to są niebyty. Można mówić nawet o pewnych koniecznie nieistniejących obiektach, ponieważ sprzecznych, w światach niemożliwych. Logika, czy formalna, czy matematyka, czy inne narzędzia formalne dają nawet dosyć ścisłe ramy, w których można byłoby o takich rzeczach mówić. Ale jeśli Państwa interesuje taka rozbudowana ontologia, to rzeczywiście Meinong jest najlepszym punktem wyjścia do tego. Ja polecam Państwu, książka Meinonga ukazała się w języku polskim w tłumaczeniu pani profesor Grudzińskiej. I ostatnie pytanie. Funkcja w teleosemantyce. Nie mam żadnego konkretnego pytania, na razie ciężko mi dobrze zrozumieć pojęcie funkcji w teorii teleosemantyki. Ja mam nadzieję, że to pytanie dotyczyło tego wykładu, a nie następnego, ponieważ w następnym właśnie mówię o funkcji w teleosemantyce. I to jest wszystko, o co Państwo mnie dzisiaj zapytali. Moje odpowiedzi były krótkie, węzłowate, być może trochę zbyt żołnierskie, ale ja muszę się teraz śpieszyć na egzamin, więc Państwu bardzo dziękuję za wszystkie pytania i do usłyszenia w następnym tygodniu.